W cudownym plecaku nastąpiło dziwne rozmnożenie kamieni.
I tak przez całą drogę.
Tak sobie wyrzucamy trochę czasami. O! I prawda, mała kropka nad i. Kieszonkowy kamień, proszę.
Ale to nie wszystko chyba.
Nie no, to jeszcze możesz ten.
<laughs> To jeszcze jest trochę balastu.
Już nagrywasz jeszcze?
Tak.
No, nagramy jeszcze, bo była promocja po drodze na Dróg Krylny. Była promocja, kupiliśmy kartofle, bo grzech było nie kupić. 33% taniej, jak?
Czekaj, czekaj.
Nie, ekstra free, czyli więcej.
Okej.
10 kilo.
Także była promocja. Wzięliśmy. No wiesz, jak promocja jest.
Promocja jest, promocji nie ma.
Promocja jest, to aż grzech nie wziąć. Każdy by wziął 10 kilo promocji na Lublinie.
Rozfery.
Jak kamienie jeszcze za darmo dawali, to czemu nie?
No, kamienie były w gratisie. Grzech nie wziąć.
Każdy grzechu wart jest grzechu, nie?
Ale powiem wam, to nie tędy droga.
Nie, nie, panie.
O, teraz to panie! Wrzucam jedną rękę.
Teraz można iść na Pik Lenina.
Teraz to jakbym ten worek bibuły zarzucał. To tylko 20 kilo teraz, to nie ma o czym rozmawiać.